Ray żyje i potrzebuje pomocy, a więc co wydarzyło się w najnowszym odcinku Arrow? Twórcy kontynuują budowę uniwersum pod serial Legend of Tomorrow. Odcinek skupia się głównie na ratowaniu Raya Palmera, który okazuje się przeżył wybuch w Palmer Tech. Zdołał to zrobić poprzez miniaturyzację swojego ciała, lecz tuż po tym został porwany przez Damiana Darhka, który chce zdobyć jego technologicznie zaawansowany kostium i wykorzystać go do swoich celów. Lecz aby to zrobić, musi go przywrócić do naturalnych rozmiarów. Rayowi udaje się skontaktować z Felicity, dzięki temu drużynie udaje się go uratować. W tej akcji czynny udział bierze Felicity oraz Curtis, który to po raz pierwszy mógł świadomie wspierać drużynę swoją znajomością technologii. Jak na razie daleko mu jeszcze do postaci mister Terrifica, ale na pewno wprowadza do serialu wiele komedii. Sara ponownie mogła przywdziać kostium i brać czynny udział w misjach drużyny. Niestety podczas walki ukazały się skutki uboczne kąpieli w wodach jamy Łazarza. Z tym samym problemem boryka się Tia. Sara postanawia opuścić drużynę i wyjechać gdzieś, gdzie spokojnie będzie mogła sobie to wszystko poukładać. Jestem ciekawy, czy historia Merlina o mnichu w górach może być prawdziwa. Sara mogłaby się do niego udać, a ten mógłby ją uleczyć z żądzy krwi. Lub też nauczyć ją, jak sobie z tym radzić. Na pewno wiemy, że pojawi się ona ponownie jako White Canary w Legend of Tomorrow. W retrospekcjach Oliver prowadzi barona Reitera do świątyni, gdzie to wcześniej Konstantin zdobył kulę Horusa. Reiter podziwia hieroglify na ścianach świątyni. Wydaje się również, że potrafi je czytać. Mówi coś o sercu wody i darze od starożytnych. Każe Oliverowi wziąć kilku ludzi i prowadzić wykopaliska w poszukiwaniu tego daru. O jaki dar chodzi i czym jest serce wody? Na razie nie mam żadnych skojarzeń co do komiksów, ale na pewno niebawem dowiemy się, o co chodzi. W odcinku Oliver i Felicity przeżyli mały kryzys w związku. Przy okazji gościem w Star City była matka Felicity, którą to zaprosił Oliver. Oczywiście nie zabrakło tu wielu humorystycznych scenek z jej udziałem. Jedną z takich scenek było jej spotkanie z detektywem Lancem w barze. Czyżby miał wyniknąć z tego jakiś romans? Poczekamy, zobaczymy, na pewno będzie śmiesznie. Wiemy również, co skrywa tajemnicze pudło Darka. Wygląda mi to na coś w rodzaju wysoko zaawansowanej matrycy komputerowej. Ludzie Darka, opierający się o technikę Palmer Tech, stworzyli źródło mocy, które ma to uruchomić. Mam swoje małe przypuszczenia, czym może być ta matryca. Wiemy, że faza trzecia nazywa się Genesis. W komiksach D C mamy pewną planetę, która nazywa się New Genesis, a zamieszkują ją tak zwani nowi bogowie. W skrócie można powiedzieć, że jest to najbardziej zaawansowana rasa w galaktyce. Posiadają oni niemalże boskie moce. Tutaj podkreślam, że opowiadam o nich w dużym skrócie. Posiadają oni urządzenie zwane Mother Box. To coś na wzór najbardziej zaawansowanego komputera obdarzonego własną świadomością oraz wieloma innymi zastosowaniami. Urządzenie przypomina właśnie matrycę, którą posiada Dark. Jak widzicie, moje przypuszczenia wymagałyby od twórców wprowadzenia do serialu istot pozaziemskich, takich jak na przykład Darkseid. Fani komiksów wiedzą, kim on jest, ale jeżeli nie wiecie, to powiem tylko tyle, że jest to najpotężniejszy czarny charakter w komiksach D C.
Do walki z nim potrzebna jest cała Liga Sprawiedliwości, która chyba nigdy oficjalnie go nie pokonała, ale jedynie w jakiś sposób przepędziła lub też odesłała na jego planetę zwaną Apokalips. Tak więc mało prawdopodobne, żeby moje aktualne przypuszczenia mogły okazać się prawdziwe. Ten odcinek nie obfitował w nawiązania do komiksów, ale na pewno pozostawił nam w paru kwestiach znaki zapytania. A jak wy myślicie, czym jest matryca Darkha? Zostawcie komentarz, dajcie łapkę w górę, a jeżeli czekacie na więcej moich filmów, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam, cześć, trzymajcie się, pa!